Trwa akcja pomocy żywnościowej w Kamieńsku. Chciałbym zapytać, ile rodzin z niej skorzysta?
Znaczy w tej chwili korzysta 96 rodzin, jest to około 186 osób.
Jak często organizowana jest ta pomoc?
Znaczy pomoc jest cykliczna, ona trwa od września praktycznie co miesiąc, w zależności od tego, jakie są w tej chwili środki i możliwości magazynu głównego, to po prostu co miesiąc jest dostarczana i dowożona i co miesiąc zawiadamiamy naszych podopiecznych i podopieczni sobie przychodzą, odbierają.
I jakie produkty znajdują się w tej pomocy żywnościowej?
Znaczy, to są produkty głównie spożywcze, wszystko co można tylko wykorzystać do ewentualnego potem przetworzenia. To jest na przykład mleko, cukier, olej, konserwy, groszek, buraczki, powidła, nawet pieczone jabłka były, makaron, ryż, kasza. Te produkty są po prostu regularnie dowożone i one są w różnych ilościach na dany po prostu transport.
Czy ostatnio w okresie pandemii były jakieś problemy z przeprowadzeniem tej akcji?
Po okresie pandemii poradziliśmy sobie to, po prostu poprosiliśmy klientów podopiecznych, żeby przychodzili w konkretnych godzinach, czyli przychodzili co 10 minut i w ten sposób po prostu mijaliśmy się i zachowaliśmy te wszystkie rygory, które były wymagane. Dodatkowo jeszcze mieliśmy cały czas dodatkowe rękawice, tak, środki ochrony, dezynfekowaliśmy stoły, klamki, daliśmy sobie po prostu radę.